Cześć siemanko, skoro już wpadłeś na mój kanał, zostaw subskrypcję, o ile podobają Ci się na nim materiały. Zachęcam do oglądnięcia, bo warto. Spowoduje to uśmiech na mojej twarzy i moim marzeniem jest dobić 500 subów do końca tego roku. Mam nadzieję, że mi pomożesz. Dzięki!
Cześć siemanko, ja jestem Stekovsky, witam Was w nowej serii odcinkowej na moim kanale, gdzie jak widzicie powracamy do kultowej i mega fajnej gry, która zrobiła ogromne poruszenie na rynku w 2005 roku. Jest to Need for Speed Most Wanted, więc cóż, zanurzmy się w tą historię i wybierzmy nową karierę. Także widzimy cutscenki z przeszłości i pamiętny pojedynek z Razorem, który był na 15 miejscu na czarnej liście.
I need your pink slip.
Cutscenki też wtedy robiły robotę. To trzeba przyznać.
He's dangerous. Be careful. He'll swap paint if he has to.
Po twarzy widać, że gość jest bardzo nieciekawą osobą.
He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
<laughs> Ale próbował poderwać. Ale ewidentnie koleżanka go chyba nie lubi. No a my przenosimy się do szybkiej cutscenki z wyścigu. Jak widzimy, tutaj policja ostro działała podczas naszego pamiętnego wyścigu. Wiecie, to jest takie jakby wprowadzenie, więc tutaj nie ma zbyt co opowiadać. Oczywiście nagramy sobie ten pierwszy odcinek, wiecie, taki w formie wspominkowej, żeby to miało ręce i nogi. A każdy następny już będę, wiecie, przycinał w momencie, że tak powiem, ekspienia co do poszczególnych oponentów z czarnej listy. Myślę, że format jest do ugadania z wami w komentarzach, tak, także jeżeli będziecie chcieli więcej rozgrywki niż będę wam pokazywał na odcinkach, to możecie się odezwać i myślę, że śmiało to zmienimy. No ale ten pierwszy odcinek zrobimy, wiecie, taki wprowadzający do całej historii. Tak więc zaczynamy od tego pojedynku z Razorem. Razorem, o może tak, bo to zaraz będzie, że niepoprawnie tutaj mówię. Myślę, że ustawienia dźwiękowe i graficzne są raczej ok, więc nie powinno was to za bardzo w oczy koleć. Oho, tu będzie ostry zakręcik. Dobra, w miarę znośnie go przejechaliśmy.
I mamy przerwę w cutscence. No i teraz będziemy wracali historię jeszcze wcześniej do momentu, gdy budowaliśmy sobie, że tak powiem, reputację, żeby w ogóle brać udział w wyścigu o 15 miejsce na czarnej liście. Jest to nasza pamiętna BMeczka, piękne auto, które niestety, jak wiemy, stracimy przez intrygę. Nie, naprawdę te cutscenki, trzeba przyznać, na tamten moment robiły robotę. To była innowacja, jakiej brakowało fabularnie, żeby te gry rozwijać. Także mówię, no ja się jaram wracając do tego tytułu. Domyślam się, że dla większości odbiorców to nie będzie content, jakiego oczekują, bo będą chcieli nowych gier. Ale wiecie, nie od razu na nowych grach świat zbudowano. Klasyki są po to, żeby je ogrywać i do nich wracać. Nawet po prawie 20 latach.
<laughs> Oh man, did you pick the wrong street to run on?
Jaki on jest dowciapny, nie?
This is a nice car. Gauges, shifter, wheel. Is this all for show or is there something more I should know about?
I'd like to take a little peek under the hood.
<laughs> Good idea. Let me tell you what's about to happen. We're going to take your car, tear it apart, and see if it's street legal.
Ewidentnie kolega próbuje nas tutaj wystraszyć.
You know, I'd lay odds that it ain't. Get a wrecker down here.
Looks like your racing days are over.
Przyjaciele, ale przecież my się w ogóle nie ścigamy. Ja mam tylko takie ładne sportowe auto do jeżdżenia po mieście, nic więcej. Nie przekraczam, panie policjancie, prędkości.
You guys apart from the inside out. Now get out of the car.
On musiał zaszpanować, że ma spluwę. Naura, moi drodzy, naura. Nie dzisiaj, przyjacielu.
Next time, you won't be so lucky.
Następnym razem dam ci autograf. O, chłopie, wiesz, ile ten lakier kosztuje?
Nice.
Podejrzewam, że tyle co twoja 3-miesięczna premia, mój drogi. No i kawał mędy, tyle wam powiem. <laughs> Ronnie. Te postacie jeszcze będziemy widywać oczywiście na czarnej liście z racji tego, że są padawanami Razora, o może tak. Ale to nic, my tutaj lecimy typowego sprinta. Także sobie go przejdziemy oczywiście. Ronnie dostanie na tytę. Pójdzie nyny. A my przejdziemy dalej, bo to jest budowanie, mówię, reputacji do tego naszego pierwszego takiego znaczącego wyścigu. Mówię, troszkę to wprowadzenie jest długie, wiecie. No, misiu pamiętał, że tu jest ostry zakręt. Bardzo dobrze. No, skosimy sobie kilka lamp. Oj, widzę, że tam Ronnie chyba miał problem z tym ostrym zakrętem. Bardzo dobrze. Wszystkie hydranty są moje. No już mamy 50% tego wyścigu. Podejrzewam, że zaraz nasz oponent troszkę przyspieszy oczywiście. Zawsze tak było. O tak, to też pamiętamy. Ile razy się w tą ścianę przywaliło na pełnej szybkości. Tego nawet nie zliczę. Że kolega tam się ostro odpalił, bo nas goni. Ja celowo nie używam nitro, wiecie, bo też nie ukrywam, że no ostatni raz bardzo dawno <laughs> temu grałem i nie mam wyczucia co do prowadzenia auta. Jeszcze tym bardziej, że to auto jest akurat naprawdę mocne. Z skrócikiem. No i nitro na sam koniec, także Ronnie został pokonany. I przechodzimy chyba, od razu chyba będzie drugi wyścig, z tego co pamiętam. A nie, to źle pamiętam. Że wiecie, no ja sobie też wybuduję to prowadzenie auta, więc to będzie szybciutko. O.
What did I tell you?
Razor, he shadowed me. I couldn't shake
Shut up.
Uuu, szybciutko.
Another bolt-on wonder boy looking to get smoked.
Szybciutko powiedział, że
Why don't we save you the grief and peel those parts right now?
Bolt on or not, that ride is hot.
podoba mi się ten taki, wiecie, uliczny klimacik. Mia Townsend. <laughs> To wprowadzenie takie stulejarskie, nie?
Faster than anything here.
You obviously don't know your car, sweetheart.
I know your ride doesn't have a chance.
My 60-footer, quarter mile, whatever you want to throw on the table, smokes anything here, including this pump gas kit car.
Ale to patrzysz na tego gościa na samej cutscence, już go nie lubisz, nie?
5 grand.
Bardzo dobrze napisana postać do tego, by jej nienawidzić.
5 grand. Says my boy'll smoke this clown.
What's your boy have to do with this?
I ain't racing this nobody. And I ain't taking orders from some chick who just rolled onto the scene.
Yeah. This here is the number 50 guy on the blacklist.
<laughs> Pionek tam z tyłu oczywiście musi swoje 3 grosze dołożyć.
You got a lot of rep to earn before you get to run with him.
Thanks for the update. Are we doing this or what?
I got her.
Toru Sato.
Why don't we make it 10 grand?
Oh yeah, you want to amp this up? Let's do it right. Yeah. Give me the police. We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards. You better send the cops right away.
Okej, okej, widzę, że
Maybe an ambulance.
pod ciśnieniem mamy się ścigać, jak najbardziej. Chłopie. Wyścigi pod presją to coś, co kochamy. <laughs>
When he's through with you, I never want to.
Zabieraj łapy z drzwi mojego auta. Śmieciu ty. No ładny merolek. Z bólem się ścigamy. To nie jest chyba postać fabularna z tego co pamiętam. I to jest też zwykły sprint. Tylko to już jest chyba zwykły pionek po prostu. Nie pamiętam, żeby Ból... Takie nazwisko było na czarnej liście. Oczywiście mogę się mylić, jeżeli tak, to śmiało możecie mnie poprawiać w komentarzu. No i mamy przyjaciół. No moi drodzy, co ja wam mogę powiedzieć? Na was to jest tylko taki sposób, żeby przyspieszyć. 22%, tak wiecie, zerkam na te procenty, bo to jest dość ważne, żeby wiedzieć, kiedy jest koniec, tak? Nie możemy się wygłupić na samym końcu, tym bardziej, że mamy naszych kolegów już tutaj na minimapce za nami. I oni by tylko czekali na naszą pomyłkę, żeby się z nami z bliska bardzo przywitać. A my byśmy raczej tego nie chcieli. Ewidentnie to jest ostatnie, co bym chciał. Te początki to wiecie, wprowadzenie jest zawsze takie denne. Tak naprawdę przy pierwszej osobie, przy 15 miejscu czarnej listy dopiero się zaczynają te emocje. Jakich kiedyś nam to dostarczało. Jak widzicie, policji uciekliśmy, nasz kolega to chyba w ogóle z tą policją miał jakiś problem, skoro jest tak daleko z nami.
Okej, to nie będzie łuku triumfalnego, tylko końcówka zaraz będzie po tym. Dokładnie tak. Także kolejny wyścig wygrany, świetnie. Jeszcze chyba jeden i już będzie, o, budowanie reputacji, dokładnie. Jeszcze chyba jeden z tego co pamiętam i już będziemy wchodzić w ten decydujący dla fabuły wyścig. No to co? To dajemy im wtytę, tutaj na kółeczka się ścigamy, to nie jest zwykły sprint. To już jest zwykły wyścig torowy. Trzeba uważać oczywiście, by tej przewagi, którą sobie zbudujemy, nie roztrwonić przez jakąś głupią ścianę na przykład, które tu <laughs> akurat w serii Need for Speedów bardzo często się zdarzają, nie? No tak, slalom gigant oczywiście. Dlatego bez nitro. Na spokojnie. No i tak się obiliśmy, zobaczcie. Ale widzę, że nasi przeciwnicy po slalomie to jeszcze bardziej do nas stracili niż zyskali. Czy można powiedzieć, że w miarę dobrze przejechaliśmy ten slalomik? A my sobie polecimy dalej. Pamiętam, tylko muszę sobie przypomnieć, czy to było w tym Need for Speedzie, czy w Undergroundzie, że były bardzo ciężkie dragi. Te wyścigi były bardzo ciężkie z racji tego, że można było po prostu przywalić w osobę nadjeżdżającą, bo jechało się po przeciwnym pasie, nie? To było ciekawe. Więc to też, tylko nie pamiętam, czy to był Underground, czy Most Wanted. Musiałbym sobie przypomnieć. No ale to myślę, że razem z wami sobie o tym przypomnę podczas tej pięknej odcinkowej rozgrywki. Oczywiście mówię, ja wstępnie jestem za tym, żeby wam te mniej ciekawsze momenty z odcinków wycinać. No poza tym jednym pierwszym, tutaj wprowadzającym do fabuły. No chyba, że będziecie chcieli tego więcej. Jeżeli wy będziecie chcieli więcej wyścigów, budowania reputacji, nabijania kamieni milowych, no to piszcie śmiało i będziemy, wiecie, będziemy też to umieszczać, nie? Dla mnie ważne, żeby był od was pozytywny odzew, że chcecie to oglądać. Jeżeli takie coś będzie, to mi się będzie spało spokojnie. O, i to jest właśnie to, o czym wam mówiłem, że bardzo często dzieje się tak, że możemy stracić prowadzenie na ostatnim. No i tak właśnie się stało, że się zesraliśmy metr przed kiblem. Więc wyścig będzie musiał być powtórzony najprawdopodobniej. Tak jest, więc musimy go powtórzyć. Także nie spodziewałem się tego, że na samym wstępie zostaniemy rozładowani tutaj przez przeciwników, a jednak tak się stało. I widzicie, jeden głupi błąd spowodował, że cała ta przewaga uległa roztrwonieniu. No dobra, nadajmy sobie odpowiedniej prędkości przed tym slalomem. Może to nam coś da.
Ja wam powiem, wbrew logice, jak bierzemy, dostajemy to nasze pierwsze auto, które nie jest tak mocne, to te pierwsze wyścigi idą łatwiej niż to wprowadzenie, z tego co ja pamiętam. Uuu, nie no, tutaj to już ładnie ich odskoczyliśmy, zdecydowanie lepiej tam to poszło. Przy tym odpalonym nitro przed slalomem. O nie, przyjacielu, to nie, ja nie zamierzam jechać twoim pasem. O tak, i znowu to samo, ale nie. A okej, ja sobie tam wydłużyłem trasę i utrudniłem. Tak, czyli tu trzeba pamiętać, żeby nie zjeżdżać maksymalnie w lewo. Ale myślę, że z taką przewagą to już pan asfalt mnie nie dogoni. O panie, to już pięknie odstawione. A tu się lekko spowolnimy. Wolę, wiecie, trochę stracić na prędkości, ale zyskać w ogólnym rozrachunku na trasie. Że tu trzeba pamiętać o tym ciężkim skręcie. Ja się wolę spowolnić. Lecimy środkiem. Tu się spowolnimy. I dzida, moi drodzy. Proszę bardzo. No to już pięknie wygrane. Tak zaraz patrzę na to poprzez pryzmat tego, co się działo wcześniej, jak ja mogłem to przegrać.
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
Mamy Razera.
What's up, Loser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, because I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting.
No i oj, ustawieni. No i najlepsze jest to, że zaraz po tym wyścigu, gdy stracimy auto, Razor już nie będzie 15, tylko pierwszy.
How's your car running?
Weź tam koledze lepiej olej wymień w tym. Albo płyn do kierunkowskazu.
I need your pink slip. He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl.
To już widzieliśmy oczywiście.
Get ready for that.
No i wracamy do naszego pamiętnego
Hey, stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
wyścigu. Ewidentnie koleżanka nam kibicuje.
No a my wracamy. Mamy sprincik. Czy z reguły ja już wam powiem, że wynik tego starcia jest znany i niestety gra jest tak zaprogramowana, że nawet jakbyśmy jechali bezbłędnie, super, to i tak go przegramy, nie? To jest właśnie ten najgorszy możliwy. Kiedyś próbowałem i nawet czytałem opinię o tym, że ludzie próbowali go pokonać w tym pierwszym wyścigu. No i niestety, no nie udało się to nikomu, no chyba że sobie zmodował grę czy tam coś. Ale legalnie nie da się tego zrobić. Mamy policję. Oczywiście kolega nas wyprzedził, nie? Na szczęście Michaś miał nitro. Tak czułem, że się obijemy.
Attention patrol members, officers are attempting to stop multiple vehicles involved in a high-speed chase.
Nie, no panowie, ja nie będę się z wami tutaj, wiecie, bajerował. Wy mi jesteście nie na rękę i to bardzo. No Razor tam utknął między policją. To akurat na plus.
Copy that, Bravo 33.
Mamy 54% wyścigu.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Uuu, ładnie poszło. Nie pamiętam dokładnie, przy którym procencie to się zacznie dziać.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to
O, dostaliśmy informację o wycieku oleju. I teraz się dzieje to, o czym wam mówiłem. Żadne nitro nic nam nie pomoże. Zobaczcie, co się dzieje. Utknęliśmy. Niestety nasze auto uległo uszkodzeniu z niewiadomych przyczyn. Chciałem ci, kolego, powiedzieć, że wygrałbym ten wyścig, gdyby nie uszkodzenie oczywiście.
Hey, where's your punk money now?
What happened?
What happened is he's all show and no go.
She's mine now, and I'm gonna ride her like you never could.
Hard and flat out.
Hey, Mia, sweetheart, the winner's circle's over here.
No tak, tak, tak. Nie, nie mam samochodu, także ja się nie ścigałem tutaj, moi drodzy, więc jak widzicie, ja byłem na spacerze.
Bus stop's that way, champ.
The UC thought you were the one, but you're mine now.
Oczywiście. I za co zostałem skazany, skoro tylko stałem?
Hey, where's your fancy ride?
<laughs> Who cares? He's not gonna need it where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby.
Ewidentnie ta policja ma jakieś braki, nie? <laughs> To trzeba powiedzieć.
Get in.
O, chyba jednak ktoś nas odebrał, także widzicie. Mimo porażki nie straciliśmy wszystkich przyjaciół.
You didn't have enough of it. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride. Razor set you up. He messed with your car. Gets worse. He's #1 on the blacklist, and he used your ride to get there. To get back in, you have to become notorious, win races, and build up your bounty. I've hooked you up with a place to lay low in, but first, you got to get yourself a new ride. Hey, Ed, it's Mia. I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up. Thanks. I owe you.
Koleżanka ewidentnie chce nam pomóc się odkuć tutaj. I to bardzo szanuję. Także jesteśmy wdzięczni. Pozostaje nam wybrać nasze pierwsze auto. I widzicie, mamy tutaj Lexusa. Ale ja mam chyba swojego faworyta, także na pewno nie jest to Fiat Punto. Golfisko mogło być. Taka tetetka by była fajna, nie? Ale nie, my mamy tutaj kobalcika, którym sentyment mam do tego kobalta, mi się tak podoba. Dlatego tak więc kobalcik zostaje przez nas zakupiony. Jest to nasze pierwsze auto, więc
Hey, it's me. Check out your map. Head up to
okej, mamy przeczytane. I lecimy do naszego domu, garażu. Zero nitro. I powoli będziemy dochodzić, wiecie, do tego, żeby zupgrade'ować nasze auto lub ukraść auto naszemu przeciwnikowi. Czyli coś, co najbardziej sprawiało radochę, unikalne części plus kradzież auta zawodnika z czarnej listy.
Łopanie, kto to tak panu spierdzielił ten zakręt?
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you've got a lot of work to do.
Czarna lista wypisana kredą na ścianie, też jest to takie, wiecie, klimatyczne, nie?
You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer.
Po kolei poleci. A jest Bull na drugim miejscu.
Once they're all out of the way, the race is all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later.
No to later, mój drogi. Next Rival. Sony. I człowiek z golfika, nie? Mamy informację o bio i jakim autem jeździ. Volkswagen Golf GTI to nie jest auto, które mnie interesuje w żaden sposób. No, fajny wstępik, nie? A, przebitkę jego najlepszych akcji, nie? Dobra, panie Sony, no nie wiem, czy wiesz, ale my idziemy po ciebie, nie? Ale ja myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy sobie skończyli ten odcinek. Zaczniemy oczywiście w następnym odcinku od budowania sobie reputacji, czyli wyścigi do tego głównego wyścigu, a także kamienie milowe i poszukiwanie, nie? Także ja byłem Stekovsky, wy byliście wy. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zachęcam do subskrybowania kanału, bo już myślę, że razem możemy się świetnie bawić, nie tylko przy tym tytule, ale przy każdym innym, który będziemy ogrywać. Także nie pozostaje nic innego, jak się pożegnać i zachęcić do wejścia w następny odcinek, który wyświetli wam się na górze po prawej stronie ekranu. Trzymajcie się ciepło, pa pa!